Hej, hej, witam Cię serdecznie. W tym rozkładzie sprawdzimy sobie, jaka, jaki będzie następny ruch z jego strony, co zrobi w Twoją stronę w ciągu kolejnych czterdziestu ośmiu godzin. Także serdecznie zapraszam. Niezależnie od tego, kiedy Ty widzisz ten filmik, od tego momentu zaczyna się czterdzieści osiem godzin, w których ta energia jest aktywna, także warto posłuchać i zobaczyć, czego możesz się spodziewać. Serdecznie zapraszam, przetasujmy sobie karty i spójrzmy, co tutaj widać. Zaczynamy od dziewiątki mieczy. Także bardzo mocna karta na sam start, która no właśnie pokazuje nam trochę takiego lęku, czy też można by rzec bezsenności. No i w kontekście następnego ruchu nie pokazuje działania z rozmachem, tylko raczej wewnętrzne zmaganie. Czyli wygląda na to, że ta osoba w ciągu najbliższych czterdziestu ośmiu godzin raczej nie wykona żadnego konkretnego gestu, bo jest sparaliżowana emocjonalnie. Może mieć poczucie winy, żalu albo lęku przed konsekwencjami wcześniejszych decyzji. No więc to jest ktoś, kto analizuje w kółko sytuację, myśląc, a może nie powinienem tak powiedzieć, a może ona już nie mnie nie chce. W efekcie bardziej się zamyka w sobie niż otwiera. Dziewiątka mieczy pokazuje mocne rozkminy, czyli przewracanie się z boku na bok w nocy, bezsenność. To jest taki stan, gdzie jakby w głowie głowa nie daje spokoju, a emocje nie mają ujścia. I tutaj nie chodzi o to, że on nie chce się odezwać, tylko że nie potrafi. Czyli w jego świecie to wszystko jest teraz zbyt gęste. W jego energii widać, że coś go męczy psychicznie, może jakaś rozmowa, która nie poszła po jego myśli, może twoje milczenie, które odebrał jak, jako znak ostateczności. Dziewiątka mieczy często pokazuje ludzi, którzy karzą samych siebie myślami, wspomnieniami, żalem. Więc kolejne dwa dni to może wyglądać tak, że on kilkukrotnie sięgnie po telefon, napisze wiadomość i skasuje ją. Strach przed twoją reakcją albo przed tym, że zostanie zignorowany, hamuje go skutecznie. On sam siebie blokuje, jakby miał w głowie tysiąc scenariuszy, z których żaden nie kończy się dobrze. Jeśli więc czekasz na ruch, to, to może go nie być, chociaż tutaj oczywiście jeszcze spokojnie, bo jest to dopiero pierwsza karta, pierwsza wskazówka, pierwszy symbol, więc też nie ma co się od razu obrażać. Zaraz zobaczymy, co pokaże się dalej. Natomiast faktycznie tutaj widać blokadę.
Natomiast czterdzieści osiem godzin to nie jest tak mało, więc może coś tu się odblokuje zaraz. Zobaczymy. Z punktu widzenia jednak emocji, ta karta to jest zatrzymane powietrze. Czyli on może chcieć, żebyś się odezwała pierwsza, no bo wtedy zrzuci z siebie odpowiedzialność. Dziewiątka mieczy nie ma w sobie dumy, ale ma wstyd. Więc jak dla mnie jest to znak, że on oczekuje teraz twojego odezwania się, niż żeby to on się odezwał pierwszy. Tak to widzę. Myślę też, że dziewiątka mieczy może pokazywać moment tuż przed wybuchem, czyli człowiek długo coś tłumi, aż w końcu nie wytrzymuje i pisze w środku nocy bez filtra, z emocji. Jeśli miałby się odezwać, to właśnie w takim trybie, czyli spontanicznie, nieplanowanie, po chwili słabości. Więc to jest coś, co właśnie y, nazywam taką, takim momentem, w którym jednak ta energia y, może wręcz paradoksalnie spowodować, że nastąpi kontakt, choć widać, że on dzisiaj oczekuje, znaczy przez te dwa dni będzie oczekiwał kontaktu od ciebie, z twojej strony bardziej. E, tak to widzę. Tymczasem idziemy dalej. No właśnie, Król Kielichów jako karta druga, jako karta e, no, emocjonalnego sztormu. I tutaj e, jest to karta, która pokazuje przede wszystkim faceta, osobę, która wydaje się odwróceniem energii dziewiątki mieczy. No bo tam był strach i napięcie, a tu pojawia się próba opanowania emocji i odzyskania kontroli. Więc ten człowiek, choć w środku jest rozchwiany, to zaczyna grać w taką rolę spokojnego, dojrzałego, może nawet obojętnego. Ale to jest tylko maska. W rzeczywistości król kielichów czuje bardzo dużo, tylko ma wprawę w ukrywaniu tego. W ciągu czterdziestu ośmiu godzin może się więc pojawić ruch, ale nie wprost emocjonalny, raczej subtelny, dyplomatyczny. Yy, czyli wiesz, nie do końca yy, mówiąc o emocjach, a raczej w jakimś innym kontekście. Jeśli macie jakąś sprawę między sobą, którą trzeba zamknąć albo dogadać, to być może właśnie w tym kontekście pojawi się ruch. Yy, widać po tej karcie taką próbę zapanowania nad chaosem. Po okresie wewnętrznego rozdarcia, który pokazała dziewiątka mieczy, ten mężczyzna postanawia przestać się biczować i jakby wrócić do roli stabilnego gościa. To jest moment, w którym może pomyśleć, dobra, czas się ogarnąć.
Nie będę się wiecznie zadręczał. Dlatego w ciągu tych czterdziestu ośmiu godzin może się odezwać, ale spokojnie, uprzejmie, bez emocjonalnych wybuchów. Król Kielichów nie pisze z, z desperacji, tylko bardziej z pozycji kogoś, kto no, chce wyglądać dobrze, dojrzale. On nie będzie błagał o uwagę, tylko spróbuje wzbudzić w tobie wrażenie, że to on trzyma ster. Więc jeśli coś napisze, to raczej delikatnie i dyplomatycznie, w stylu, wiesz, po prostu się odezwałem, żeby coś tam dogadać, zakończyć, czy yy, wytłumaczyć. To nie będzie nic konkretnego do końca, natomiast pokażę, że jest tu zainteresowanie i co ważne, w tym wypadku, w połączeniu tych dwóch kart, które tutaj się pojawiają, no powiem szczerze, widzę taki, e, trochę taki, wiesz, przemyślenie u niego, że e, dobra, nie odezwę się, bo jest mi wstyd, albo na przykład głupio, e, niech ono się odezwie. Ja poczekam. Tak mija dziewiątka mieczy. Ale przy końcu czterdziestu ośmiu godzin, o których dzisiaj mówimy, widać, że pojawia się król kielichów. Czyli jednak stwierdzi, okej, ona nie daje za wygraną, to chyba muszę ja jednak coś odezwać. Nie? Czyli jakby, wiesz, jest akcja, jest reakcja. I tutaj jakby twoja, twoją akcją e, będzie w tym wypadku raczej zatrzymanie niż e, stricte konkretne działanie. E, co oczywiście też jest akcją, nie? Tak jak właśnie mówię. Królowa buław na pozycji trzeciej, więc mamy troszkę ognia e, w tym takim morzu chaosu mamy ognia i to jest, myślę, e, sygnał, że jego następny ruch nabiera odwagi. I to jest właśnie coś, co już poniekąd wyjawiłem z dwóch pierwszych kart, natomiast tutaj widać głębiej, że po dziewiątce mieczy, gdzie był sparaliżowany lękiem i tym król kielichów, gdzie próbował się uspokoić i odzyskać emocjonalną równowagę, teraz pojawia się energia działania, przyciągająca, magnetyczna, konkretna. W ciągu najbliższych czterdziestu ośmiu godzin ta karta sugeruje, że ta osoba może się przełamać i faktycznie coś zrobić. Nie chodzi tu oczywiście o przypadkowy kontakt, ale o ruch podszyty chęcią zwrócenia twojej uwagi. Królowa buław to energia patrz na mnie. Hej, tu jestem, patrz na mnie. I jeszcze tu jestem. Może więc odezwać się w sposób bardziej pewny siebie. Nie jako ofiara sytuacji, ale ktoś, kto znów poczuł, że ma coś do powiedzenia. No i to jest, to jest całkiem spójne, nie? Myślę, bo jednak popatrzę, że na początku była taka, znaczy na początku jest taka chęć zagrania, niech ona się odezwie, a potem jednak stwierdza, kurde, dobra, jednak muszę ja się odezwać, no to nie będę się odzywał z pozycji, wiesz, yy, takiej, kurczę, myszy pod miotłą, tylko raczej jako, jako ta królowa, nie, powiedzmy.
Ogień to jest ta, ta energia tej karty. Więc tutaj całkiem to się spójnie klaruje. No i widać, że ten kontakt będzie. Natomiast no pytanie, co z tym kontaktem dalej? Widać, że w jego zachowaniu pojawia się lekki flirt, taki błysk, może subtelna prowokacja. No właśnie, prowokacja to jest dobre słowo w ogóle, bo patrząc na te karty widzimy, że on ma w sobie jakieś takie ego, czy też dumę, nie wiem, z czego to do końca wynika, ale no, widać, że faktycznie chce sprowokować, nie? Bo jednak tak jakby on wcześniej czuł, że to ty musisz się skontaktować, a teraz nagle jednak to on się skontaktuje, więc też chce sprowokować trochę, wiesz, tak wymieszać, nie? To wszystko. No, więc jeśli się odezwie, to zrobi to z takim pewnym ciepłym i hu- ciepłem i humorem, jakby próbował przywrócić taki klimat między wami. No i to oczywiście nie powie wprost jakichś takich miłych słów, ale będzie czuć, że generalnie jest w nim taka ochota na coś więcej, powiedziałbym. Tak to, tak to widzę. E, czyli po tej takiej małej, małej burzy, która się pojawiła, widać tutaj ogień i widać ruch. I to jest jakby kluczowe w tej sytuacji, w tym czytaniu. Także to też podkreślam. E, no, sama Królowa Buław, tak sobie myślę jeszcze, często zwiastuje też fizyczną chęć kontaktu. Nie tylko emocjonalnego, ale i zmysłowego. Więc może próbować przerzucić rozmowę na luźniejszy, bardziej osobisty tor, coś, co przypomina dawną chemię, czy też no ogólnie chemię. Nie chodzi o nachalność, raczej o to, że jego ton staje się cieplejszy, bardziej osobisty, czyli w ciągu tych czterdziestu ośmiu godzin jego energia przechodzi z wewnętrznego stresu w śmiałe działanie. Jeśli więc coś się wydarzy, no to właśnie teraz, z nutą odwagi i emocjonalnego magnetyzmu. Więc tutaj no oczywiście może chodzić o jakiś taki bliższy kontakt fizyczny, który będzie miał w głowie i w tym kierunku będzie mógł chcieć podążać, ale o tym jeszcze zaraz, bo kolejne karty nam to doprecyzują. Paź kielichów. No. Karta, która pokazuje nam, jest energią emocjonalnego przełamania, ale w takiej delikatnej, nieśmiałej formie. Czyli po Królowej Buław, która wniosła śmiałość i iskrę, ta karta pokazuje coś w rodzaju miękkiego lądowania. Próby zbudowania mostu w lekki, niegroźny sposób, czyli w ciągu czterdziestu ośmiu godzin jego następny ruch może przyjąć formę wiadomości, gestu albo komentarza, który z zewnątrz wygląda niewinnie, ale pod spodem niesie emocjonalny ładunek. I to głównie w takim kierunku fizycznym, więc no, jakieś spotkanie czy, czy właśnie zbliżenie fizyczne może mieć, yy, znaczy może być taka inicjacja z jego strony w tym kierunku.
W tej karcie tak samej w sobie jest też dużo takiej dziecięcej szczerości, czyli po fazie kontroli i dumy, którą pokazał ten król kielichów czy królowa buław. No teraz on zdejmuje maskę na chwilę. Paź kielichów to jest moment, kiedy ego przestaje być najważniejsze i pojawia się potrzeba emocjonalnego kontaktu, nawet jeśli oznacza to ryzyko. Widać tutaj też próbę odważenia się na coś szczerego, może prostego i takiego, wiesz, w stylu, nie wiem, brakuje mi rozmowy, gadajmy więcej, a może właśnie spotkajmy, spotykajmy się więcej. Brakuje mi kontaktu fizycznego. No, to, to by tutaj było całkiem e, spasowane w rytm tego, co pokazało się wcześniej. No i pytanie, czy w takim razie ten stres, który widzieliśmy na początku, ten lęk, nieprzespane noce, przewracanie się z boku na bok i trudność w zaśnięciu, nie było spowodowane tym, że właśnie on gdzieś tam planuje sobie e, zaproszenie cię do bliższego kontaktu fizycznego. E, trochę może jestem taki tutaj już e, e, ukierunkowany w jednym kierunku, natomiast wydaje się, że tutaj jakby po tej, e, po tym ogniu, który przychodzi po królu kielichów, jak dla mnie jest taki ruch właśnie w kierunku, wiesz, z emocji do bardziej ognia, a ogień się wiąże gdzieś tam właśnie, e, no, z taką pełną e, seksualnością, nie? Wydaje się. Tak to postrzegam przynajmniej w tym miejscu, więc no czterdzieści osiem godzin kolejne może znać pod znakiem, znaczy stać pod znakiem takiego, no, ognia, <laughs> mówiąc tak bardziej grzecznie. Także ten ruch w ciągu czterdziestu ośmiu godzin kolejnych może mieć emocjonalny charakter, natomiast z takim podszyciem bardziej w kierunku seksualnym, tak naprawdę. Tak to bym widział. Także no, ciekawie tu się zaczyna robić. W międzyczasie, jeśli masz ochotę, potrzebę zrozumienia więcej odnośnie swojej relacji, czy życia, czy nie wiem, sytuacji zawodowej, to zapraszam do zadania pytań na stronie duchowy kierunek kropka p l. Tam znajdziesz moje czytania prywatne, w których bardziej szczegółowo i konkretnie możemy podejść do twojej sytuacji, no i postaram się wyjaśnić to, co dla ciebie jest niejasne. Także zapraszam na duchowy kierunek kropka p l, link w opisie, można kliknąć. Tymczasem, uuu, kapłanka. No i tutaj kapłanka, czy arcykapłanka to jest karta, która pokazuje nam na pewno ciekawy aspekt tego wszystkiego, bo znaczy kapłanka to jest ogólnie zawsze ciekawa karta, nie powiem, powiem szczerze jakby, yy, dlatego że w tym miejscu zatrzymuje akcję i przenosi ją z poziomu słów na poziom intuicji. I to jest bardzo ważne, to jest bardzo ważne. Po tym lekkim, emocjonalnym geście, yy, który gdzieś tam wyłonił się z króla, ale bardziej w tym paziu wręcz pokazuje się, yy, ta karta mówi, że jego następny ruch może nie być widoczny z zewnątrz. Czyli będzie siedzieć w środku, jego, w jego głowie i energii między wami. Arcykapłanka to tajemnica, to cisza, obserwacja. W ciągu czterdziestu ośmiu godzin ta osoba może się wycofać, e, znaczy wycofać, powiedziałbym tak troszkę jakby właśnie e, w związku z tą dziewiątką mieczy być lekko wycofana, lekko w tyle. Natomiast z czego to wynika? No właśnie z tego, że ten komunikat o większym ogniu, prawda, on jest dosyć taki no intymny i też może być w związku z tym e, no nieśmiały jakby, nie? W sensie ten, ta osoba może być nieśmiała, żeby to zakomunikować. Więc w karcie kapłanki on nie naciska, tylko obserwuje i stara się komunikować, ale to może nie być łatwe. Arcykapłanka często oznacza, że ktoś śledzi sygnały, wiesz, twoja reakcja, powiedzmy, nie wiem, coś tam zapyta, to nie będzie takie oczywiste, że to dotyczy tego ognia i tak dalej, ale jednak sprawdzi, okej, odpowiedziała tak nie za bardzo, powiedzmy, wesoło, czyli chyba to nie jest dobry temat, dobry kierunek, albo w drugą stronę, nie? Odpowiesz mu tak, powiedzmy, lekko, spokojnie, on pomyśli sobie, okej, czyli jest tutaj miejsce na jeszcze poszerzanie granic w kierunku właśnie być może seksualności, nie? Bo tutaj, czy tam kontaktu fizycznego ogólnie mówiąc, to tutaj jakby cały czas jest tam motywem przewodnim, więc to też bardzo dobrze pasuje właśnie do kapłanki, bo ona jest tą kartą intuicyjną, która próbuje jakby intuicyjnie właśnie przewidzieć, o co chodzi w tej relacji między wami. E, więc on nie naciska, tylko obserwuje. Śledzi sygnały. E, również gdzieś tam w internecie, jeśli coś wrzucasz, jakieś zdjęcia, cokolwiek, to, to, to możesz śledzić, nie? Ale to powiedzmy już taka gdzieś tam odnoga, która trochę nawiązuje do pazi kielichów, ale nim nie jest, więc tutaj nie aż takie śledzenie, powiedzmy, jak paź kielichów, ale jednak może to być również w ten sposób propagowane. Więc to jest typ energii, w której człowiek woli działać po cichu, niż popełnić błąd, czyli wyjść za szybko, wiesz. On ci rzuci propozycję czegoś, a okaże się, że ty w ogóle tego nie chcesz i będzie wtedy trochę taka gafa, nie? Szczególnie jeśli macie kontakt poza tylko takim e, osobistym, prywatnym, na przykład gdzieś tam się mijacie, czy tym bardziej w pracy, no to głupie by było, żeby coś takiego wyszło, a okazało się, że ty nie masz w ogóle w tym kierunku żadnych zapędów. Więc to jest takie podejście bardzo, bardzo bezpieczne w tym momencie, ale te czterdzieści osiem godzin tutaj będzie dosyć mocne, mocnym rozegraniem, nie? I, i zobaczymy, co tu się będzie działo. Natomiast spodziewaj się, że ten ogień, ta energia działania generalnie przejmie kontrolę. Hu, hu, hu. Pojawia się diabeł na pozycji szóstej, także rozkład nam się robi coraz bardziej intrygujący. Więc po tym okresie ciszy, obserwacji, Emocje eksplodują. W tym, e, jakby tym razem w sposób bardziej namiętny, impulsywny i trudny do kontrolowania. To jest coś, czego właśnie się spodziewałem, bo, bo te emocje mogą wziąć górę. Szczególnie po tych pierwszych sygnałach, jeśli ty, powiedzmy, zaakceptujesz, czy dasz taki sygnał, wiesz, twierdzący, czy pozytywny dla niego, to on będzie chciał iść dalej. Natomiast wtedy, wiesz, jest taka jakby linia graniczna, która tam się, powiedzmy, trzyma, on się trzyma za nią, ale w pewnym momencie może, że tak powiem, skoczyć tam i, i zapomnieć, że tam coś w ogóle, wiesz, graniczyło mu. To jest karta obsesji, pokusy, przyciągania, którego no nie da się racjonalnie wyłączyć. On może próbować zapanować nad emocjami, ale diabeł mówi jasno, nie potrafi. Więc jeśli się odezwie, to z potrzeby kontaktu, dotyku, bliskości. To też jest właśnie to, co, to, co mówiłem, nie? Czyli ja tutaj czuję tą energię taką właśnie bardzo bliską, bardzo fizyczną. No i diabeł też o tym mówi, nie? On często właśnie wspomina o tym, o takiej e, kwestii bardzo fizycznej kontaktu międzyludzkiego, nie? E, czyli, czyli gdzieś tam właśnie w tym kierunku również to ta energia podąża. Więc w tej karcie widać też, że jego myśli mogą wrócić do ciebie z dużą siłą. Arcykapłanka go zatrzymała, ale diabeł mówi, nie dam rady. Muszę coś zrobić. Więc możliwe, że napisze, zadzwoni, albo właśnie wręcz będziecie się spotkać. I to nie dlatego, że wszystko przemyślał, ale dlatego, że umie, znaczy, że nie umie już tego powstrzymać. To jest energia uzależnienia emocjonalnego i często pojawia się wtedy, gdy ktoś próbuje o kimś zapomnieć, ale im bardziej się stara, tym bardziej to wraca, nie? Więc w ciągu tych czterdziestu ośmiu godzin jego ruch może być impulsywny, e, silnie nacechowany emocjonalnie, no i oczywiście fizycznie. To jest ten kierunek, który tutaj bardzo mocno widać. Także tutaj, e, no co do tego mam taką, no już bardzo wysoką e, pewność, bo, bo to się tutaj bardzo mocno, e, że tak powiem, powtarza. U, dwa kielichy na pozycji siódmej. Bardzo fajna karta. E, no, taki punkt kulminacyjny tego rozkładu. Moment, w którym emocje i działania zaczynają się łączyć w coś autentycznego. Po burzy diabła, który przyniósł napięcie i silne pragnienie kontaktu, dwójka kielichów mówi, e, że zamiast walki spotkanie. To jest karta pojednania, rozmowy, wzajemnego zrozumienia. W ciągu czterdziestu ośmiu godzin jego następny ruch może przybrać formę realnego kontaktu, w którym nie ma już gier ani dystansu i on chce się z tobą porozumieć. Po prostu. Ta karta to jest symbol emocjonalnej równowagi między dwojgiem ludzi, którzy zrozumieli, że bez względu na to, co się stało, Jest między wami więź. W jego zachowaniu widać y, taką zmianę tonu. Z impulsu diabła na szczerość dwójki kielichów, czyli może się odezwać, ale tym razem nie po to, żeby coś udowadniać, tylko żeby y, zbliżyć się, mówiąc wprost. A to wynika z tego, co przeanalizował i oczywiście z twojego pozytywnego sygnału, czyli karty sugerują nam, że twoja reakcja na, te, na ten test, ten, ten jego test, czy tę wiadomość, czy propozycja będzie pozytywna generalnie. Tak to widzę. E, no więc jestem ciekawy, bo to by oznaczało, że ta, e, ta sytuacja potoczy się dalej. Tutaj oczywiście już nie mogę w to wejść, bo jest to zbyt krótki rozkład, ale jednak no to się może ciekawie rozwinąć. Zobaczmy więc, co jeszcze tu widać. Mm. Okej, piątka mieczy, rowerzysta. Gdzie ten rowerzysta z tym mieczem ucieka? Piątka mieczy to jest, e, powiedziałbym, karta, która takim mocnym zgrzytem powoli zamyka ten rozkład. Pokazuje, że mimo chwilowego porozumienia jest to jakaś nieufność mimo wszystko. Jakiś konflikt, czyli w ciągu czterdziestu ośmiu godzin jego następny ruch może mieć, e, mieć w sobie coś sprzecznego. Z jednej strony chęć kontaktu i emocjonalnego zbliżenia, ale z drugiej mechanizm obronny, który nie pozwala mu całkowicie odpuścić kontroli. Czyli możesz, możesz nie spodziewać tego tej twojej reakcji. Może to będzie coś, co planował sobie inaczej i nagle wyjdzie, że tutaj jego plany legną w gruzach po części, bo zareagujesz inaczej na przykład. Natomiast widać, że jest w nim nieufność cały czas. Być może boi się ciebie tak naprawdę. No bo też ten cały czas ten lęk, nie gdzieś tam tutaj te, takie, ten rozkład się nam zamyka, w podobny sposób się otwierał, powiedzmy. Też zauważmy, że się pojawia kielich kolejny raz przy końcu. No, w tej energii on może zachowywać się tak, jakby chciał mieć ostatnie słowo. Czyli piątka mieczy to trudność w pełnym otwarciu, bo wciąż działa w nim lęk przed byciem, e, być może nie do końca w takiej relacji, jakby chciał. Tak to widzę. No i na koniec, <laughs> no i znowu mamy <laughs> rycerzyka. Znowu mamy, e, znowu mamy buławy. Także zobacz, e, w tym pierwszym rzędzie mieliśmy identyczny rozkład po części, nie? Pojawiła się energia nieufności, lęku tutaj. Pojawiły się emocje i gdzieś tam taka chęć relacji, czy, czy emocjonalność generalnie.
I pojawia się nam e, ogień, buławy. Więc rycerz buław zamyka ten rozkład z potężnym zastrzykiem energii. Po piątce mieczy, w której było dużo napięcia i walki z samym sobą, pojawia się wreszcie ruch. Konkretny, szybki, bez kalkulacji. W ciągu najbliższych czterdziestu ośmiu godzin ta osoba może zrobić coś takiego zdecydowanego. Napisać, zadzwonić, pojawić się znikąd. Rycerz buław to karta działania pod wpływem emocji i impulsu. Nie myśli długo, nie analizuje. Po prostu czuje, że musi coś zrobić. I to robi. Więc jego następny ruch może być dynamiczny, zaskakujący, trochę nieprzewidywalny. Dokładnie taki, jaki bywa ten rycerz właśnie. A, no to jest ciekawy rozkład, powiem szczerze. Bardzo fajnie, myślę, wyszedł, także e, spodziewaj się tego, o czym mówiliśmy. E, no, a ja tymczasem dziękuję, zapraszam na duchowy kierunek kropka p l. Jeśli potrzebujesz rozkładu prywatnego, gdzie skupimy się tylko na twojej sytuacji, na twoich pytaniach, e, to zapraszam, duchowy kierunek kropka p l, link w opisie. A tymczasem dziękuję za wysłuchanie do końca, no i oczywiście pozdrawiam i życzę pięknego dnia, wszystkiego dobrego, do usłyszenia, hej!